Jeśli zgodzą się radni, to pod młotek pójdzie kilkanaście mieszkań znajdujących się w zasobach lokalowych Mysłowic.
Lepiej jest sprzedać je i wykorzystać te środki na wkład własny do realizacji inwestycji w budynki, które w naszym zasobie są i są własnością gminy.
A mowa tu choćby o budynku przy ulicy Bytomskiej 27A, z którego po remoncie miasto uzyskałoby kilkanaście pełnowartościowych mieszkań. Lokale, których Miejski Zarząd Gospodarki Komunalnej chce się pozbyć, należą do wspólnot mieszkaniowych i znajdują się w różnych lokalizacjach, w tym m.in. przy ulicy Armii Krajowej czy Dąbrowskiego. Zdecydowana większość z nich nadaje się do generalnego remontu. Podobnie jak kamienice, które w przyszłości z pozyskanych w ten sposób pieniędzy miasto chciałoby zrewitalizować.
Oprócz tego, że są remontowane elewacje, to kolejno remontowane są również klatki schodowe i co warto podkreślić, kamienice są uciepłownione.
Jeśli radni podejmą decyzję o sprzedaży proponowanych przez MZGK mieszkań, to te będą dostępne w tzw. przetargach ustnych nieograniczonych po uprzedniej wpłacie przez zainteresowanych wadium. Do sprawy wrócimy.